Rośni mi powiedziała, że nienawidzi bogatych ludzi. Posłuchaj, Sid, związek oparty na kłamstwie nie przetrwa długo. A czego się spodziewasz? Że powie jej teraz prawdę? Tak. Jeśli powie, Rośni go zostawi. Tato, jaką ty jesteś matką, a ty jakim jesteś ojcem? Namawiasz syna do kłamstwa. Posłuchaj, Sid. Wiesz, co jest najważniejsze dla rodziców? Szczęście ich dzieci. Może mama Rośni myśli to samo. Dlatego szuka dla niej bogatego męża. Wiem, że czasami my, rodzice, myślimy, że znamy nasze dzieci. Ale czy to usprawiedliwia kłamstwo? Masz rację, mamo. Wystarczy tego. Powiem jej prawdę. Poczekaj, Sid. Musisz się nią zaopiekować. Jest załamana. Jeśli powiesz jej teraz prawdę, straci do ciebie zaufanie, tak jak straciła je do matki. Zanim więc to powiesz, spróbuj ją przekonać, że nie wszyscy bogaci ludzie są źli. Niech zapomni o swoich uprzedzeniach. Podejmowanie pochopnych decyzji może zaszkodzić związkowi. Jeśli chcesz, by wasze drogi się rozeszły, idź i powiedz jej prawdę. Tym razem twój ojciec ma rację. Jaki jest więc plan? Stańmy się biedni. Jak to? To bardzo proste, już ci mówię. Staniemy się zwykłą rodziną i pozyskamy względy naszej synowej. To niezły plan. Nie urodziliśmy się bogaci. Powoli wszystko osiągaliśmy. O co chodzi, Sid? Jesteście najlepsi. Kocham was. Dziękuję, mój synu. Tęsknię za tobą, Siddharth. Chcę z tobą zostać. Proszę, zabierz mnie z tego miejsca. Zabierzesz, prawda? Zabiorę. I to już niedługo. Kiedy poznasz mnie ze swoimi rodzicami? Może jutro? Jutro? A co, jest jakiś problem? Jak kupimy do jutra zwykły dom? Co mówiłeś? Halo? Przepraszam, szukasz jakiegoś domu? Mówiłem o tobie, a nie o sobie.
Jak odnajdziesz mój dom wcześnie rano? A co, rano się gdzieś chowa? Nic z tych rzeczy. Nigdy tam nie byłaś, więc będzie ci trudno znaleźć. O czym ty mówisz, Sid? Czy coś ukrywasz? Nic, Rośni. Możesz jutro poznać moich rodziców. Ale spotkajmy się gdzieś w mieście. Chodźmy do parku. Dobrze. O 9:00. Do zobaczenia o 9:00. Kocham cię, Rośni. I ja ciebie, Siddharth. Do widzenia. Cześć. Panie Kurana, tak? Wszystko spakowane. Co to jest? Co, nie wziąłeś słodyczy ze srebrną folią? Specjalnie zamówiłem, zaraz dostarczą. A gdzie pudełko z pierścionkiem? Czekaj. To co to jest? Jak miło, to prezenty dla rodziny dziewczyny. Naprawdę? Za mało? Mało? Mamo, stanowczo za dużo, nie trzeba tyle. Za dużo? Tak, ale chcemy coś jej dać. Nie rozumiecie. Udajecie rodziców zwykłego chłopaka. Nie jesteście milionerami. Należycie do klasy średniej. Czyj to był zresztą pomysł? To wy na to wpadliście, więc teraz wyglądajcie i zachowujcie się jak trzeba. Nie musimy jej tego wszystkiego dawać. Co to jest? To my. No tak, ale co wy macie na sobie? Trzeba się ładnie ubrać. Za dobrze. Musicie włożyć coś mniej wyszukanego. Mniej wyszukanego. Mniej wyszukanego.